Siemaneczko, z tej strony URSUS TEAM.
Siemaneczko.
Tak, to ten stary URSUS TEAM, który najprawdopodobniej teraz, kurwa, za przeproszeniem zakończył, ale powraca.
Zakończył karierę.
A ze mną jest Tomasz, nie przedstawiłem.
Witam, witam.
O karierze powiem później, jak wsiądziemy sobie do środka. Teraz tak na szybko nam się wieczór robi. Jak wiadomo, wiosenka przyszła. Siejemy sobie nawozy, dziś sialiśmy już na orki, pod buraczki. W tej chwili znajdujemy się na lucernie, z siewką trawy oczywiście i tak, i siejemy, to masz saletrzak teraz mam nasypany, dawka tam jakieś, nie wiem, 200, 250 kg na hektar.
Saletrzak. 200 kilo. 200.
Z azotem, <clears throat> dlaczego saletrzak na lucernę? Bez wsiewka trawy i to idzie na trawę. Siejemy też na lucernę drugi rodzaj nawozów, polifoska, czyli polifoska idzie na lucernę, bo lucerna pobiera azot, jak wszyscy wiemy, jak to się orientuje, z powietrza, tak?
Polifoska.
Także no i tak, taka sama dawka, wszystko jest tak samo. Rozstaw łapek, nie wiem, pokażę wam rozsiewa, jak ktoś miał.
No 18 metrów się.
Sipmy RN 210 i 610, co ja pierdolę, przepraszam. Rozstaw łapek, dłuższa łapka to mamy na 3, krótsza 0,9 i dziurę otwieramy sobie na 9.
Na 18.
I tam jakieś ile masz, 7,5 na godzinę, jakieś 1500 na 540 eko i 18 metrów, nie?
No.
Dla ciekawskich ciągnik to wiadomo, nie wiem, czy pamiętacie, dawno nie było chyba, kurwa, on chyba nigdy nie był na takiej akcji w filmie New Holland T5 95, a już był vlog z przedstawienia, więc nie będziemy wam więcej przedstawiać. I no i śmigamy sobie standardową ładowareczką, tak? No i wiadomo, przyczepa i bigi, także nie będziemy wam tutaj nie będziemy wam tu zamudzać, opowiadać o nawozach, ile mają procentów, czego i w ogóle, bo po prostu to jest zbyteczne, tak?
Jedziemy, nie?
Każdy ma nawóz, każdy wie, który ma inaczej. Nam się nie chce teraz czytać na bigach, a my nie siedzimy wciąż na workach, że kurde, wszystko na pamięć pamiętujemy, bo to by nie miało sensu. Dobra, ja na chwilę zmykam i spotykamy się w ciągniku, więc...
Narka, cześć.
No i powracamy, tak jak już mówiliśmy, znajdujemy się w środku, w New Hollandzie. Tomasz ma ładnie tutaj podsiewa, a dolatuje do rowku. No i co wspominałem już na początku o kurde <laughs> karierze, która stanęła, Tomasz przypomni nam kiedy?
W miejscu. We wakacje.
No, znaczy no nie, bez przesady.
Z zeszłego roku.
No jakoś tak, z zeszłego roku od wakacji mieliśmy przestój, no, znaczy się miałem przestój na kanale. No w chuj duży, za przeproszeniem, kurde, bo zajebało się wszystko w cholerę, bo
Były
Były spadki, wypadki, upadki, miałem ten wypadek, ale to wszyscy już chyba tam pamiętają, kojarzą, bo tam nawet po tym wypadku zapierdalałem ciągnikiem. Do czego dążę cały czas? Dążę natomiast do tego, że co było powodem tego?
Dolatuj?
Dolatuje, no, trochę gazu, no 1500 sobie mamy, kręci 410, 420 obrotów na wałku, no teraz na zwykłym, no jedziemy na zwykłym faktycznie teraz.
Bo nie jadę na eko. Jadę na zwykłe.
No, ale w czym rzecz, dlaczego? Ja nie wiem, <clears throat> jak się wszyscy orientują, na pewno firma Corel wszystkie zablokowała piraty. Programy. Jakoś we wrześniu bodajże nagrywałem ekipę z Żabna. Nie wiem, jak to oglądają i teraz słyszą, to pozdrawiam całą ekipę z Żabna i serdecznie ich kurwa przepraszam za to, że tak czekali na ten film i w ogóle wyczekiwali i się nie doczekali, że tak można powiedzieć, bo kurwa zajebałem sprawę, a tak właściwie to nie ja zajebałem, tylko firma Corel zablokowała wszystkie programy pirackie. Nie wiem, jak ktoś robi w Corelu pirackim, tak jak ja, że po prostu wpisał keja i gitara i obrabiał, <clears throat> no to pewnie miał tak jak ja, że zablokowali, po prostu już nie szło w nim robić, nie chciał się uruchomić ani nic, wiadomo, no zablokowany, tak, no to nie do użycia. I powód tego, że nie było, no to na to, że właśnie nie było programu do obróbki. Wiem, że mogą być różne komentarze, że tyle programów jest na necie, kurde, wystarczyło pobrać te inne różne programy, by tam byś raz dwa obleciał, poobrabiał pięknie, zabawnie, kurwa, i w ogóle. Raz, że robiłem długi czas, długie lata, robiłem w tym jednym programie, to żeby robić w drugim, innym, to bym musiał się naprawdę przyzwyczaić. A to nie jest bardzo łatwo, jak się nie ma czasu. Mówię, jeszcze prawo jazdy na głowie i w ogóle było i pracy mnóstwo, także no to nie jest takie łatwe, jak się każdemu może wydawać. No i także no po prostu nie miałem czasu, żeby...
Bo nic skończone, więc.
No tam orze chyba, albo pewnie robi albo talerzuje po tym gnoju. No nie jest po prostu to takie łatwe, żeby się od razu nauczyć do czegoś, to żeby musiał usiąść i pomyśleć przy tym programie, co się robi w ogóle, no i jak już nie było programu, było tyle akcji w ogóle, no nic nie było nagrane oczywiście, bo nie było w czym obrabiać, to mówię, to chyba nie ma sensu, żeby to nagrywać, a działo się, działo się. Z tej wiosny od początku tak samo się działo, było mokro dosyć, wtopy zaliczaliśmy nieziemskie, no było po prostu zajebiście, byłoby co nagrywać.
Ale nie było wcześniej nagrywane nic, bo dzisiaj dopiero udało mi się pobrać jakiś program, w którym mogę zrobić film. I z tego się wziął pomysł właśnie ten na tego vloga. Mam tą akcję właśnie kiszonkę do obrobienia od chłopaków z Żabna. Też ją zrobię bardzo na pewno, już w najbliższym czasie będzie ten vlog, pewnie się ujawia jako pierwszy na kanale. Ale tamten film z kiszonki też się ujawni na pewno, to tam więcej niż pewne już w najbliższym czasie się bardzo, bardzo postaram teraz chłopakom, żeby to wynagrodzić i zrobić bardzo szybko. I myślę, że jakoś to teraz pójdzie, teraz będzie pewnie znowu jak w wakacje szło dużo, dużo vlogów. Ja będziemy robić coś niż po prostu zwykłych filmów, bo kurde, no nie ma aż tyle czasu, żeby nagrywać cały czas normalnie. Tylko wiadomo, że no te vlogi, nie? No każdy wie chyba, że kurde te vlogi to są właśnie te vlogi. Kurwa, zakładasz kamerę na głowę i śmigasz, nie? Także no będę się starał coś w ogóle zacząć nagrywać, no żeby nie było tego przestoju na kanale. Aczkolwiek, no zobaczymy, jak to będzie, nic nie obiecuję, bo kurwa w ciemno coś obiecać to też tak, wiecie, nie? Ja mogę obiecać, ale tak będzie coś innego. Także no nie warto obiecywać czegoś, czego no nie wiem, może nie zrobić, można nie wykonać. Ten vlog nie będzie za dużo, nie wiem, za dużo długi, albo tam jakiś kurwa przydługawy czy coś. To będzie taki trochę krótszy jak na pierwsze, bo takim naprawdę, po takiej przerwie. O, stoi zielona biedronka, kurwa, a dzisiaj są zielone biedronki, nie czerwone.
Mówisz?
No. Także będziemy się starać, nie? Tomasz będzie mi pomagał, kurwa, <laughs> ej, kurwa, wysoki spec od zadań specjalnych, i ty jedziesz półku, ty.
No a ja? No bo tak, ja tam najlepiej to umiem zakopać ciągnik. <laughs>
No, ten to umie, aby jak ktoś będzie się potrzebował, szukał porady, jak zakopać ciągnik, no to pisać, dzwonić, kurwa. <laughs> Ten gość wie to najlepiej. Nie ma zadań, kurwa, co nie zrobi. No, a co, wracając do tematu, co robimy, nie będziemy zbędnie tam pierdolić od rzeczy. Jak widać, kurde, lucerna już ładnie podrasta, trawa odbija. <laughs> Już zaraz będziemy się...
Masz. Zjedz sobie.
O! Tomasz dał dobry pomysł, kurde.
Tylko papierki wiesz gdzie, nie?
Nawet na...
I w ciągniku.
Tak. Dał dobrą koncesję na jedzenie grześków. Ja tylko zerknę, czy te grześki się nagrywają.
O, chwila, bo jakaś tu kurde coś. O, widzicie, o, mamy Grześka. Pozwolicie, że sobie wpierdolimy.
O!
O, teraz możemy trochę głośniej. Pa, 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 ra, ba, ra, ba, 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 ba. Przycisz trochę. Także <clears throat> aż się kurwa, przepraszam, nie mogę wysłowić. Tak mnie przytkało tym Grześkiem.
To moje.
No, dosyć mnie przytkało tej. Także pierwszy raz pewnie widzicie nowy nabytek w takich pracach Tomasza. Nowy nabytek jak nowy nabytek, zaraz będzie już roczny.
Kurwa, wakacje dopiero.
No, w wakacje, no już niedługo. Ale no, majster też gdzieś kawałek tu obok jechał dopiero. <laughs> Kurwa. No i pewnie pierwszy raz, my też pierwszy raz robimy tą pracę tym ciągnikiem, także na pewno będzie tych prac więcej, także na ten vlog to byśmy już kończyli, żeby nie za dużo, żeby nie zanudzać. Także przepraszam wszystkich za przestój na kanale i myślę, że jakoś to się da naprawić i jakoś powoli, powoli się ruszy, to ruszy, uda mi się ruszyć tym, dlatego że zacznie się, coś zacznie. Jutro planuję jakieś siewy, coś podograć, jeszcze drona odpalić, bo też już kurwa kupę czasu stał nieodpalany, także no musimy wszystko uruchomić, także wyczekujcie filma, vloga i czekajcie na inne, następne, które będą niedługo, wkrótce, niebawem. Także zostawcie dużo łapek, komentarzy, mówcie co sądzicie, czy starać się robić jednak te filmy, czy nie starać się, już nie warto po tej przerwie na kanale zachęcić jakoś albo coś, proszę. Trzymajcie się, siemaneczko, żegnamy was, na razie, cześć.